Dbamy o szczegóły. Ma być pięknie. Sprawdzam, jak wyszły suche termofory, jak to jest spakowane. No, Państwo zobaczą. Do kogoś przyszło albo Państwo wysłali do kogoś w prezencie. Proszę, jakie ładne. Wyciągamy. Wyskoczyło jeszcze coś takiego. Instrukcja obsługi. A tutaj, aż się boimy przerwać to WC, to może wypchniemy sobie, bo takie ładne. Zawinęli w kawałek papierka. Człowiek się przyjemnie czuje. No i ładnie zrobione, jak koszula pana Cejrowskiego. Tutaj coś przyklejone. To jest z pestek zrobione, się podgrzewa w mikrofali albo chłodzi w zamrażarce. Jak się pobrudziło i chcemy wyprać, to wiadomo, że to jest poszewka i można wyjąć ze środka tę poduszkę z pestek. Poszewka była ładna, natomiast ta poduszka w środku już ładna być nie musi. Musi. Ma być zadbane do samego końca, na metce ma być zadbane, wszędzie ma być zadbane, żeby klient był zachwycony.
Studio Dziki Zachód.
Dzień dobry.
To zależy dla kogo. Myślę, że to nie jest dzień dobry dla premiera Mateusza Morawieckiego.
<laughs> Na standardowe powitanie się odpowiada standardowo, ale Pan Bóg wie, co robi. Nawet jeżeli pan Mateusz Morawiecki nie wierzy w Pana Boga, to jest dla niego dobre to, co się stało, bo tak Pan Bóg twoim życiem steruje. Nie wszystko w twoim życiu musi być miłe dla ciebie, bądź nie wszystko musisz uważać za dobre, ale w długim cyklu, jak już na sądzie ostatecznym wylądujesz, to się dowiesz właśnie wtedy, że wszystko, co ci się przydarzyło, każdy dopust Boży był ostatecznie dla ciebie dobry. Chciałbyś rządzić na miejscu tego Mateusza, o którym cały internet pisze, Mateuszek, Kłamczuszek?
I taka jest. Nie cały internet pisze, nie cały internet pisze, tylko ta część internetu, który czyta Wojciech Cejrowski, bo całego internetu nie jesteś w stanie przeczytać, bo tam jest miliony, trylionów postów.
Cały. No dobra. Masz rację.
No i mam rację, i to nie było, i to,
Masz rację. Ja jestem częścią tego internetu, który to pisze za każdym razem, jak Mateuszek Kłamczuszek znowu nam nakłamie czegoś.
ale
Więc czy chciałbyś, żeby Cejrowski o tobie pisał, że jesteś kłamczuszek po raz kolejny?
w czym ci, ale w czym ci znowu, no, ale w czym ci nakłamał ten premier Mateusz Morawiecki, bo my poważnie traktujemy sprawę.
Lepiej odejść. Chcesz... Już nie jest premierem, więc to nie jest już premier.
Premier to jest tytuł, którego można używać, tak jak redaktor Wojciech Cejrowski można używać takiego
Nie. A, jest różnica.
tytułu premier można używać.
Jest różnica. Uwaga. Nie.
Prezydent można używać, marszałek można używać.
Otóż nie. Otóż nie.
Otóż tak.
Otóż nie.
Otóż tak.
To przeczytaj sobie przepisy w tym zakresie obowiązujące, a nie obyczaje.
Ale od kiedy, Wojtek, od kiedy ty przepisy czytasz? No ty jesteś taki człowiek od przepisów, no że czytasz przepisy.
Uwaga!
Nie wolno skręcić w lewo.
Tak, bo ja jestem herbowy i w związku z tym takie rzeczy mnie interesują.
Wojciech chce...
Kto ma prawo być tytułowany księciem, a kto traci prawo po tym, jak skończył piastowanie urzędu. No i są takie tytuły jak ambasador, które są rzeczywiście dożywotnie. To jest zapisane w kwitach honorowych przeróżnych, które opisują te sprawy z dawien dawna. I do dzisiaj obowiązują, nawet komuna tego nie zniosła, że tytuły ambasadorskie zachowuje się po zakończeniu swojej misji jako ambasador, nadal jesteś tytułowany panem ambasadorem. Coś jak doktorat. Jak już raz obroniłeś doktorat, to do końca życia będą cię tytułować doktorem, nawet jeśli w chwili, gdy obroniłeś doktorat, przestałeś już być naukowcem. Skończyłeś w tym miejscu, otrzymałeś swoją satysfakcję. Mimo to, że już nie sprawujesz żadnych funkcji naukowych, nie rozwijasz się jako naukowiec, nie wymyśliłeś niczego nowego, do końca życia jesteś doktorem, uzyskałeś tytuł. Natomiast premierem to jest stanowisko najemne, tymczasowe. W każdej chwili możesz być zwolniony z tej roboty i w związku z tym nie tytułujemy premiera, który przestał sprawować tę podrzędną funkcję, nie pochodzącą z wyboru. Naród cię nie wybrał na tę funkcję, więc ona jest dosyć małą funkcją, jeśli chodzi o przeróżne parametry. No i dożywotnio nie tytułujemy premiera premierem, bo to wprowadza zamieszanie. Jak mamy w programie publicystycznym 14 byłych premierów i do każdego mówimy panie premierze, to widz się gubi. Panie Miller, mówimy do Millera. Panie Oleksy, mówimy do Oleksego.
Ale to jest takie...
I tak dalej. Panie Pawlak, mówimy do Pawlaka, bo on dzisiaj jest zwyczajnym obywatelem, który w swojej przeszłości miał pewną funkcję. Ale dzisiaj jest zwyczajnym, takim samym kuternogą, jak każdy inny kuternoga na ulicy.
Ale kurtuazyjnie można mówić panie premierze, dożywotnio można mówić
Kurtuazyjnie możesz do niego mówić szanowna, wielce szanowna damo dworu.
byłego,
Możesz do niego mówić kurtuazyjnie jak chcesz, no.
ale premier, to co tak, to nie, no jak rzep po prostu się zachowujesz, że nie można po prostu powiedzieć o premierze, który jeszcze do tego wszystkiego jest premierem, bo jeszcze nie został zaprzysiężony nowy premier, to się czepiasz, że do premiera nie można powiedzieć premier, bo Wojciech Cejrowski jest herbowy.
Mów.
Herb nadany przez kogo?
Tak.
A co cię to obchodzi?
No, obchodzi mnie właśnie. No jak mówisz, że jesteś jak herbowy, to mnie obchodzi.
A z tytułów herbowych nie trzeba się, z tytułów hrabiowskich i innych nie trzeba się spowiadać. Ci, którzy są błękitnokrwiści lepsi od ciebie, to oni wiedzą, że ty jesteś parweniusz, bo dopiero 300 lat temu ktoś ci tam dał za jakieś dziadowskie zasługi.
Ale to nie...
Natomiast oni są od 1200 lat i potrafią swoją linię wyprowadzić. No to w tym środowisku się wszyscy orientują, że ktoś jest tam szlachta gołota i byle jaka i ma słaby lineaż, a ktoś ma dobry. A poza tym środowiskiem nie wasza sprawa. Odkąd nam odebraliście prawo do używania tytułów szlacheckich, co się zdarzyło przed II wojną światową, to tam rządy sanacyjne Piłsudskiego czy któreś tam zniosły tytuły, a ja uważam, że dobrze byłoby dla Polski, gdyby przywrócić, żebyśmy mieli świadomość taką, że pośród nas są również książęcego rodu ludzie. Że nie tylko we Francji tacy są, nie tylko w Anglii i że Polacy nie wypadli sroce spod ogona, tylko mamy też swoich takich. To czysto honorowa sprawa, widzisz? I tu by się przydała, bo premierów to byle jakich mają wszyscy, natomiast...
Ale to waszmość, ale waszmość w takim razie powiada o premierze takie brzydkie słowa i taki wierszyk godny czwartoklasisty, taki składanka z dwóch słów, zdrobnienia imienia i określenia właściwości, które zresztą nie jest...
No. Mateuszek Kłamczuszek, tak, bo nakłamał wyborcom.
To tak,
To jest przykro patrzeć, że ktoś nakłamał i przez 8 lat kłamał.
ale w czym ci tak kłam?
Dobra, wygooglaj obietnice wyborcze Morawieckiego, zanim został premierem po raz pierwszy. Czy jego partii, do której się najął być premierem.
To były obietnice dobrej zmiany. Między innymi 500+, między innymi rozmaite programy socjalne,
Nie, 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 nie. Uporządkowanie sądów. To był sztandarowy uporządkowanie sądów i tam były pewne konkrety.
naprawa, ale
Nic nie zrobili.
w 2000, poczekaj, moment, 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 ale w 2015 roku, kiedy Prawo i Sprawiedliwość szło po władzę, nie było nawet wiadomo, czy Mateusz Morawiecki zostanie kimkolwiek w tym rządzie, czy zostanie wicepremierem, czy zostanie ministrem finansów.
Nic w tej sprawie poza bałaganem.
On jeszcze nie należał wtedy do, znaczy był na marginesie drużyny, która szła po władzę.
No dobra, ale podjął się roboty, więc w chwili, kiedy się podjął roboty, to podjął się realizacji programu PiSu, na który ludzie zagłosowali. I od tego momentu rozliczamy, czy jest kłamczuszek, czy nie jest. Sprawa sądów. Do tej pory sądzą mnie, co jakiś czas się pojawiam w sądzie w różnych sprawach. Nadal jestem prześladowany przez te same komunistyczne mordy.
I PiS mi nie załatwił przez 8 lat tego, żeby te mordy komunistyczne z sądów pousuwać. Te resortowe dzieci, ci, o których powiedziałem u Jana Pospieszalskiego, wszystkich won. Wszystkich trzeba wywalić równo, nawet takich, którzy niespecjalnie broili za komuny, po to, żeby oczyścić tę półkę. I ci porządni patrioci się nie obrażą, natomiast przy okazji razem z nimi wylecą wszystkie komuchy, bo robimy lockdown. Nie lockdown, tylko lockout tak zwany, czyli wszystkich won na bruk i potem najmujemy na nowo.
Ale to ciągle, znaczy często mówisz wszystkich won. Są procedury,
PiS obiecał reformę sądownictwa. Jest
i się tym zajął.
jeszcze gorzej jest niż było.
No
Ale nie obiecał, że się zajmie, tylko że wykona.
ale to
I 8 lat miał na wykonanie prostej roboty.
widocznie ta robota nie była taka prosta, przecież znasz i orzeczenia, ale przecież,
To trzeba było się nie podejmować, chłopcy, albo przed drugą kampanią wyborczą trzeba było powiedzieć, nie damy rady. Czy polepszyło?
reforma sądów się nie udała. Dobrze. Reforma sądów się nie udała. No dobrze, reforma sądów się nie udała, reforma sądów się nie udała, ale to nie, z tego nie wyprowadzamy,
Dobra, następny punkt. Obiecali wzrost populacji. Za pomocą narzędzia takiego, że grabimy wszystkich Polaków, żeby tym, którzy mają dzieci, dorzucić 500+. Czyli mojej mamie zabieramy w podatku 500 złotych, żeby jakiejś młodej kobiecie 20-letniej dorzucić w momencie, kiedy urodziła dziecko.
ale nie, tak, ale poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Ta koncepcja miała służyć jednej rzeczy: zwiększeniu dzietności w Polsce, co się nie stało.
No bo nie ma prostej zależności między 500 plus a dzietnością, bo do dzietności nie 500 plus, ale zakładasz, poprawiło
To trzeba było nie obiecywać. A to trzeba było nie kłamać, że dlatego daj...
się polskim rodzinom sytuacja najbiedniejsi,
Ale oni nie powiedzieli, zakładamy, że się poprawi polskim rodzinom, tylko obiecali, że robimy wam skok na damy starszym paniom 500 złotych, dokładamy młodym w sile wieku, żeby się rozmnażali. Obiecujemy wam, że będzie przyrost naturalny zwiększony. I tego nie zrobili, bo nie dało się, czyli od początku kłamali, bo tylko zakładali, że a może wyjdzie.
dlatego, że nie, ale zakładali, to nie jest kłamstwo. Kłamstwo to jest intencjonalne powiedzenie wbrew faktom. A jak mówisz, że to i to się, że to i to się zdarzy, to nie masz pełnej odpowiedzialności za to, czy się zdarzy, bo jest jeszcze świat, są jeszcze rozmaite siły, które oddziaływują na przyszłość, a przyszłość do tego wszystkiego jest nieprzewidywalna.
Nam mówili co innego, a w swojej głowie zakładali.
No tak jak Przed wojną ktoś obiecuje, że zbuduje centralny okręg przemysłowy, a potem bombardują Polskę Niemcy i nie zbudował. To znaczy kłamał? Nie kłamał, po prostu Niemcy zbombardowali Polskę. I tak samo jest tu. Zakładasz, że jeżeli dasz, to w konsekwencji ktoś sobie pomyśli, dobrze, będzie mi łatwiej, a ten ktoś nie pomyślał sobie, dobrze, będzie mi łatwiej. No i nie pomyślał, i że to nie jest instrument do tego, żeby zwiększyć demografię, bo nie zwiększysz jej sztucznie, bo w całej Europie ta demografia upada, bo jest
Ale tak obiecywali. Nie, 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 nie! W Europie nie upada, halo, halo, chwileczkę, nigdzie nie upada.
taka jest, tak,
W dzielnicach muzułmańskich Marsylii jest boom po prostu. Dzieci jest tyle, że jeszcze nigdy nie było, więc nie w całej Europie. Nie, nie. Na Lampedusie jakby im tylko dać kobiety, to też by się rozmnażali dużo szybciej niż oryginalni Włosi.
no tak, ja mówię o starej Europie.
Więc nie w całej Europie, nie. W Szwecji? O, eksplozja demograficzna, tylko że sami muzułmanie się rodzą.
No widzisz, no i co?
No i bez 500+.
No i bez, ale ja wrócę do tego, że poczekaj, ale wrócę.
Dobra, słuchacze nasi kochani, niech napiszą, dlaczego Mateuszek Kłamczuszek. Dlaczego, skąd to się wzięło, bo ja tego nie wymyśliłem.
Ale
Tylko ludzie już mieli tak dość tego, że ciągle coś oszukuje ten człowiek, że rysują go z długim nosem, jak Pinokio.
no to tak. No rysują go, bo taka jest propaganda, że w ogóle PiS wszystko zepsuł, więc wszyscy mówią, PiS wszystko zepsuł, 8 lat straconych dla Polski, straconych w ogóle nic się nie udało zrobić, a tymczasem jak patrzysz na rozmaite wskaźniki gospodarcze, o tym mówił premier Mateusz Morawiecki, że jest tak, że inny jest poziom życia w Polsce teraz niż był 8 lat temu. A te 500 plus to ktoś poszedł i kupił yerba mate w sklepie kolonialnym Wojciecha Cejrowskiego i Wojciech Cejrowski wzbogacił się na tym 500 plus, bo taki jest obieg pieniądza.
Nie.
Taki jest obieg pieniądza.
Nie.
Raz po prostu jednemu zabierasz, drugiemu daje, to ten daje.
Nie. Nigdy się kraj nie bogaci, gdy się zabiera obywatelom pieniądze po to, żeby dać innym obywatelom pieniądze, a po drodze zeżreć trochę.
Ale to nie jest prawda.
To się nigdy kraj nie bogaci. Na socjalu się nie wzbogacił żaden kraj. Kraj się bogaci na produkcji przez obywateli, czyli im więcej pieniędzy zostaje w rękach obywateli, tym bardziej bogaty kraj. Kraj jest bogaty, gdy obywatele są bogaci, a nie gdy są rabowani po to, żeby jednemu zabrać, czyli on ma coraz mniej i drugiemu dołożyć i on ma cały czas za mało.
Ale ty mówisz o karuzeli, która się nie kręci, a karuzela się kręci. Jak ktoś ma 500 zł, to może kupić coś, co ktoś wyprodukował. Jak nie ma 500 zł, to tego nie kupi.
Inflacyjna.
Ono nie jest do końca inflacyjne.
Inflacyjna.
Nie jest do końca inflacyjne, dlatego że w Polsce, jak tak patrzyłeś, tam 93, 4, 5, 7 rok, to było mniej pieniądza niż w krajach zachodnich, więc można było, była rezerwa. O tym w Kurierze Wnet w 2013 roku pewien doktor napisał, że my możemy spokojnie wypuścić na rynek nieinflacyjnie Już liczbę nie pamiętam, ale nawet koło biliona złotych. I w ten sposób polska gospodarka zacznie funkcjonować normalnie. I tak było, a polityka finansowa teraz 6-procentową.
No i mamy inflację 30-procentową.
Mieliśmy inflację, nie 6-procentową.
30%. Proszę obejrzeć swoje rachunki za prąd. Bo 6% to jest to kłamstwo, które powoduje, że w którymś momencie nos Morawieckiego będzie tak długi, że on plecami wyjedzie z Polski.
Ale to nie Morawiecki powiedział, tylko... Nie, to nie Morawiecki powiedział, tylko akurat Petru powiedział.
To jego rząd opowiada,
Nie, powiedział opozycjonista, pan Petru powiedział 6-procentowa inflacja w tej chwili w Polsce.
że 6% inflacja jest, to ten kłamał albo głupi. Proszę, niech sobie każdy sprawdzi rachunek za prąd sprzed 2 miesięcy i porówna z obecnym i niech mi powie, czy to było 6% albo za coś, co człowiekowi jest potrzebne do życia. Bo ja kupiłem ostatnio olej opałowy i mam tabelkę, w której se wpisuję od 2002 roku czy któregoś tam, odkąd ten piec postawiłem, wpisuję sobie, ile płacę za olej opałowy, ile spalam. Więc widzę, że ten piec nie pali więcej, tylko pali, dobrze jest regulowany, wymieniam pewne części w nim, więc widzę, że mi pali tyle samo.
Był źle regulowany. No był źle, bo go naregulowałeś w zeszłym tygodniu.
Piec regulowałem w zeszłym tygodniu?
No tak mówiłeś, że tam trzeba było coś przykręcić, coś odkręcić, powiększyć temperaturę.
No to znaczy, że go stale reguluję. Wyłapuję, jeżeli pojawia się jakaś wada, to wyłapuję ją natychmiast i reguluję na bieżąco. No to tyle wynika z zeszłotygodniowej wypowiedzi. Tak, że w zeszłym tygodniu coś było w nim nie tak i natychmiast został wyregulowany. I w związku z tym nie mam strat na tym piecu, tylko dobrze pali. No i widzę, jakie są rachunki, za którego rządu ile wynosi inflacja na oleju opałowym. A mnie to interesuje akurat. Olej opałowy, bo tego używam zimą do mojego pieca. Kogo innego interesuje węgiel. W drugim piecu palę węglem i też widzę, co się zdarzyło.
No ale to może nie jest jedyny parametr inflacji.
I jak mi Petru jakiś opowiada o 6% inflacji, to niech sobie dalej opowiada, ale ja zmieniam kanał.
Ale teraz jest, była 18% inflacja, teraz jest 6% inflacja.
Bo u mnie w portfelu nie ma 6% inflacji.
Patrzysz, badasz miesiąc do miesiąca, jak to się zmienia. No nie zmieniło się więcej niż o tyle.
Nie, inflacji nie badamy miesiąc do miesiąca, bo wtedy nos rośnie. Inflację badamy w troszeczkę dłuższych cyklach, bo miesiąc do miesiąca to może być tak, że była susza i truskawki nie wyrosły. A akurat wtedy w obrocie na truskawkach się dużo nabija i w związku z tym mamy zafałszowane dane. Albo że była susza, albo że była powódź, albo coś tam. Więc patrzenie na inflację w ciągu jednego miesiąca, w ciągu jednego miesiąca Orlen potanił benzynę w Polsce. I wtedy mogliśmy się wykazywać kłamliwie, nos dalej rośnie, że spadła inflacja i spadły ceny benzyny, bo w sposób sztuczny Orlen napompował na stację benzynową trochę taniej.
Nie, teraz mogą spaść ceny benzyny. Gdzieś przeczytałem taką informację, że jest prognoza, bo jest taniej, więc jest prognoza, że ceny benzyny spadną niezależnie od wyborów i niezależnie od tego, czy rządzi Tusk, premier Tusk, czy premier Morawiecki. To czy Cieszysz się z tej zmiany, że wreszcie Mateuszek, jak mówisz, kłamczuszek odchodzi, a przychodzi premier Donald Tusk?
Nie. Nie cieszę się z tego, że przychodzi Tusk. Mateusz Morawiecki wygłasza expose i mam cytacik. Musimy skończyć ze wstydem, mikromanią. Nie jesteśmy dziećmi, które muszą się trzymać brukselskiego fartucha, powiedział Morawiecki. Czyli przez 8 lat zajmował się mikromanią i trzymaniem się brukselskiego fartucha.
Ale to nie jest logiczne rozumowanie. Bo z tego nie wynika wcale, że się trzymał.
Logiczne.
Nie.
Musimy skończyć z trzymaniem się brukselskiego fartucha. Mówił o sobie, o swoim rządzie Morawiecki. Czyli powiedział, że przez 8 lat trzymał się brukselskiego fartucha i z tym chce teraz skończyć.
No dobrze.
I prosi, żeby go zrobić premierem na trzecią kadencję.
To 190 głosów tylko uzyskał.
Ale opowiadał nam kłamstwa na temat tego, jak mocno walczy z Unią, że nie trzyma się fartucha i że Polska jest makro, a nie mikro, że zbudujemy jakiś centralny port lotniczy dla całego świata, opowiadał.
Ale
I że cała masa...
no i to jest, ale ta opowieść akurat o centralnym,
A to czemu mówi, musimy skończyć ze wstydem i mikromanią?
to może jest figura retoryczna.
To znaczy, że teraz konstatuje, że jaka retoryczna?
To jest, no musimy,
To jest expose, dokument państwowy.
CPK, bym powiedział, projekt budowy CPK jest i on naprawdę się dzieje i ten port, kiedyś, kilka lat temu rozmawialiśmy o tym i tak się wahaliśmy obaj, czy to jest słuszne, czy to jest niesłuszne.
No.
Ja jestem po stronie słuszne. Polska musi mieć zyski z transportu, z pośrednictwa, bo tak jest.
A ja nie mam opinii. No musi, tak. Poza jedną opinią.
Porty, centralny port komunikacyjny, infrastruktura i tak dalej.
Poza jedną opinią. Nie mam opinii.
To wszystko jest potrzebne i to nie jest mikromania, więc musimy skończyć z mikro
Tak, że tego... Ale powiedział, że musimy skończyć z mikromanią, czyli my o sobie mówił i o swoim rządzie, bo to było jego expose.
i dlatego nie mówię, że to jest twoje złe wnioskowanie, tylko błąd logiczny premiera Mateusza Morawieckiego, bo na pewno nie to chciał powiedzieć, co powiedział i nie to, co usłyszał Wojciech Cejrowski. Na pewno się nie przyznaje do fartuszka.
No ale to ja mam nawet na piśmie. Ja tego nawet nie słuchałem. Tylko mam to na piśmie.
Ja wiem, że masz. To ja też.
Dziękuję za subskrypcję mojego kanału na YouTubie i dziękuję za to samo na Rumble.
To jeszcze, żeby skonkludować jakoś ten temat, pytanie agencji sondażowej IRIS. Nie znam tej agencji, to w Polsce zrobili badania. Jakim premierem będzie Tusk? No i 42% Polaków stwierdziło, że złym, zaokrąglam liczby, bo mi się nie chce, a 22%, że przeciętnym.
Czyli 64%, że albo zły, albo przeciętny. I mimo to Polacy woleli Tuska od Morawieckiego. Z czego płynie wniosek, że nie wiem, bo nie znam, jaki jest Morawiecki, ale Polacy oceniają go jeszcze gorzej niż koszmarna ocena wystawiona Tuskowi. Bo 42% uważa, że będzie złym premierem Tusek, a mimo to wybrali go ponad Morawieckim. No i z tym się w demokracji musisz mierzyć.
37% ludzi zagłosowało na Prawo i Sprawiedliwość, w tym na Mateusza Morawieckiego. Mniej ludzi zagłosowało na Koalicję Obywatelską.
Nie. Nikt nie głosował na Morawieckiego w tym. Ludzie głosowali przeciw PO albo za PiS-em.
Nie głosował, bo Mateusz Morawiecki startował w tych wyborach. To nie możesz być taki uparty i powiedzieć, że jakaś agencja IRIS po prostu tworzy wyobraźnię polityczną Wojciecha Cejrowskiego.
Ale nikt wtedy nie myśli o tym.
No tak nie jest, no. Nie jest tak, no.
No jak to nie tworzy? To mi przemówiło do wyobraźni to, co przeczytałem.
No ale
No przemówiło mi do wyobraźni.
sprawdź źródła. Wiesz, ile było sondaży rozmaitych na tej ziemi, takich i owakich i
Wiem, no podaję przykład taki. Z tego sondażu wynika, że w tej grupie, którą badali, to ludzie pomimo tego, że Tuska oceniają, że będzie złym albo przeciętnym premierem, to i tak woleli Tuska.
możesz tak dobrać. Nie wiem, co to za sondaż, nie widziałem tego sondażu. Niech sobie będzie, niech sobie popłynie.
A szaj z nim. <clears throat> Niech sobie popłynie.
No niech sobie popłynie.
To jest... Dobrze, to ponieważ jest adwent, to meksykańska piosenka, bo w Polsce są roraty. To jest nabożeństwo, które w całym kościele jest gdzieś zapisane w kwitach, ale wymarło w wielu krajach. W Ameryce u jednego księdza spotkałem, on to raz przez cały adwent zrobił, bo gdzieś wyczytał w książkach, nie wiem, może w Polsce był i zauważył i mu się spodobało, znalazł w starych książkach, czym są roraty i zrobił od wielkiego jublu raz <laughs> ludziom, którąś sobotę zrobił im roraty. A w Polsce się na roraty codziennie chodzi. I w Meksyku też są pieśni roratnie. Tam oni z kolei coś w rodzaju kolędników chodzi po domach i to ta modlitwa śpiewem przypomina trochę nasze majowe przy kapliczkach. Jak ludzie do kościoła mają trochę za daleko, to zmawiają różaniec przy jakiejś kapliczce, śpiewają chwalcie łąki umajone. I w Meksyku w Adwencie coś takiego jest, że się chodzi po domach i śpiewają mañanitas. To są takie poranne piosenki do Maryi. Nie wiadomo, czy to kołysanka jest, czy co to jest, bo jeszcze Jezusek się nie urodził. No tylko takie mañanitas śpiewają i przyniosłem jedną taką, czyli odpowiednik naszych rorat, tylko po meksykańsku.